Odpowiadam na komentarz Tomasza, który brzmi mniej więcej tak. Nie zgadzam się z pana twierdzeniem, że ewolucjonizm jest nie do pogodzenia z Biblią i infekuje Ewangelię herezją śmierci przed grzechem, co jest całkowicie sprzeczne z dziełem krzyża i odkupieniem przez śmierć Jezusa Chrystusa. I dalej y, pan Tomasz y, pisze tak, bo jeżeli chodzi o grzech, to mógł on być w niebie, zanim trafił na ziemię. Podobnie i śmierć była w niebie, zanim trafiła na ziemię. I dalej pisze tak. Brak ci, człowieku, obiektywności, na jakiej podstawie imputujesz ludziom, że ewolucjonizm infekuje śmierć przed grzechem, skoro w Biblii jest napisane, że człowiek najpierw był ostrzeżony przed tym, aby nie zgrzeszyć, bo gdy zgrzeszy, to umrze. I później czytamy, że przez człowieka grzech wszedł na świat. Gdzie ewolucjonizm zajmuje się grzechem i śmiercią, a nie rozwojem organizmów żywych, w tym powstaniem gatunków? Taki komentarz. I ja bardzo dziękuję za ten ciekawy komentarz, panie Tomaszu, i chcę na niego odpowiedzieć. Po pierwsze, nie można mylić tych dwóch różnych kwestii, czyli grzech i śmierć w świecie anielskim i druga sprawa, śmierć i zniszczenie w stworzeniu fizycznym tutaj na ziemi, które Bóg nazwał bardzo dobrym i za które umiera Jezus Chrystus. To są całkowicie dwie różne kategorie rzeczy. To, o czym ja cały czas mówię, to dotyczy tego drugiego. Tak, i tutaj kluczowe teksty to ten z listu do Rzymian, piąty rozdział, dwunasty werset. Przez jednego człowieka grzech wszedł na świat, a przez grzech śmierć i w ten sposób śmierć przeszła na wszystkich ludzi. Oraz pierwszy list do Koryntian, piętnasty rozdział, dwudziesty pierwszy do dwudziestego drugiego wersetu. Skoro bowiem przez człowieka przyszła śmierć, przez człowieka też przyszło zmartwychwstanie umarłych. Albowiem jak w Adamie wszyscy umierają, tak też w Chrystusie wszyscy zostają ożywieni. Apostoł Paweł pisze tutaj o realnym fizycznym Adamie, realnej fizycznej śmierci, która wchodzi do świata ludzkiego, realnym zmartwychwstaniu ciał jako odwróceniu skutków tej śmierci dzięki drugiemu człowiekowi, Jezusowi Chrystusowi. W tym samym rozdziale apostoł Paweł nazywa śmierć ostatnim wrogiem, pierwszy list do Koryntian, piętnasty rozdział, dwudziesty szósty werset, a nie neutralnym narzędziem Stwórcy, yy, czy elementem naturalnego porządku stworzenia. I teraz chciałbym omówić śmierć przed grzechem w modelu ewolucyjnym, bo jeżeli ktoś próbuje pogodzić pełny ewolucjonizm, czyli miliardy lat, wspólne pochodzenie razem z małpami, dobór naturalny, z, to wszystko z Biblią, to musi przyjąć, że miliony lat przed Adamem na ziemi istniały.
Nowotwory istniały w kościach dinozaurów, drapieżnictwo, zjadanie się nawzajem, śmierć, cierpienie, choroby, pasożyty, masowe wymieranie. W skałach powstałych rzekomo długo przed człowiekiem mamy ciernie, osty, padlinę, zapis brutalnej walki o przetrwanie. Czyli w tym modelu według kapłanów ewolucyjnych śmierć, choroba i cierpienie były od początku normalną częścią Bożego świata i Bóg po miliardach lat takiej historii ogłasza to wszystko bardzo dobre. To jest dokładnie to, co ja nazwałem infekowaniem Ewangelii herezją śmierci przed grzechem i wali to centralnie w biblijną strukturę zbawienia. Stworzenie, upadek, śmierć, krzyż, odkupienie i odnowienie. I zamieniają ją na miliardy lat śmierci, tu pojawia się człowiek, grzech, trochę więcej śmierci, krzyż. W takim obrazie śmierć nie jest już wrogiem, który wszedł przez grzech Adama, ale narzędziem twórczym w ręku Boga, którym Bóg rzekomo posługiwał się od samego początku. I teraz ten zarzut, że ewolucjonizm zajmuje się tylko rozwojem organizmów. Nie, tak nie jest. Ja rozróżniam makroewolucję od mikroewolucji. To są dwie różne rzeczy. Makroewolucja to przemiana międzygatunkowa, którą całkowicie odrzucam jako nienaukową. Nie ma żadnego eksperymentu naukowego, nie ma nic, który by można było przeprowadzić, aby to w jakikolwiek sposób zademonstrować. Nie ma nic. Drugie to mikroewolucja. Natomiast to zmienność, ale w obrębie jednego i tego samego rodzaju organizmów. Dobór naturalny, selekcja, mutacje i z tym się całkowicie zgadzam. I to jest jedynie to, co widzi doświadczalna, eksperymentalna nauka. Ale w momencie, gdy kapłani śmierci przed grzechem mówią, Bóg posłużył się ewolucją jako narzędziem, aby stworzyć świat, automatycznie robi z ewolucji część swojej teologii stworzenia. A wtedy musi powiedzieć, że śmierć milionów stworzeń jest narzędziem Boga. Więc choroba, cierpienie, śmierć jest dobra, bo Bóg jest dobry. Musi uznać, że Chrystus umiera, by naprawić świat, w którym Bóg sam i tak od początku postawił na śmierć jako mechanizm rozwoju. Ewolucjonizm całkowicie zaprzecza Ewangelii i dziełu krzyża Jezusa Chrystusa i nie rozumiem, dlaczego ty dalej tego nie rozumiesz. Kapłani śmierci przed grzechem muszą uznać, że Bóg jest kłamcą, ponieważ Bóg sam objawia, jak to wszystko stworzył, a oni mówią, że to jest nieprawda, co Bóg objawia w swoim słowie. I czynią w ten sposób Boga i Jezusa Chrystusa kłamcą. To jest właśnie konflikt z Ewangelią, który pokazują kreacjoniści młodej ziemi. Jeśli śmierć była zawsze, zanim zgrzeszył człowiek, to nie możesz powiedzieć uczciwie za apostołem Pawłem, że Przez jednego człowieka weszła śmierć na świat. A jeśli śmierć byłaby narzędziem Boga od początku, to trudno ją nazwać ostatnim wrogiem, który ma być unicestwiony, jak mówi pierwszy list do Koryntian, piętnasty rozdział, dwudziesty szósty werset. Dlatego wybór biblijnego stworzenia jako światopoglądu to nie jest brak obiektywności, tylko świadomy wybór fundamentu, na którym stoisz. Spór nie dotyczy samego faktu, jak naukowcy opisują zmienność organizmów, ale tego, jaki autorytet jest dla ciebie punktem wyjścia, gdy chrześcijanin układa sobie obraz świata, na który się patrzy. Albo zaczynam od objawienia Boga, bardzo dobre stworzenie, upadek, śmierć, odkupienie w Jezusie Chrystusie i odnowienie, albo zaczynam od naturalistycznej koncepcji, świeckiej koncepcji, ateistycznej koncepcji świata. Miliardy lat śmierci, jakiś Adam, próba dopisania tutaj jakoś grzechu i krzyża na samym końcu. Ja wybieram to pierwsze, bo tak czyta Księgę Rodzaju Jezus Chrystus i Jego apostołowie. Dwa, tak działa logika całego listu do Rzymian, pierwszego i drugiego listu do Koryntian i całego Nowego Testamentu. I trzy, tylko wtedy krzyż ma sens jako historyczna odpowiedź Boga na historyczny upadek człowieka, a nie jakiś taki symboliczny gest wrzucony w już od dawna krwawiącą ewolucyjną historię. Oczywiście ewolucjonizm sam w sobie może udawać taką neutralną teorię biologiczną, ale gdy tylko wpuścisz go do chrześcijaństwa, zmienia śmierć z wroga, który wszedł przez grzech Adama na świat, w narzędzie, którym Bóg rzekomo posługiwałby się od samego początku. I to właśnie jest nie do pogodzenia z Ewangelią Krzyża i Zmartwychwstania. Niezależnie od tego, jak elegancko próbujesz to opakować w taką ładną, śliczną bombonierkę świąteczną. Dlatego nie daj się sformatować, tylko myśl samodzielnie. Darwinizm to drwinizm drwiący sobie z myślącego człowieka, a ewolucjonizm to jest fałszywa religia pogańska, która jedynie maskuje się jako pseudonauka. I na sam koniec chciałbym Ciebie zaprosić do organizowania konferencji biblijnego stworzenia u siebie w społeczności, u siebie w kościele, aby rozbudzać świadomość tego, jak to jest niezwykle bardzo ważne, ponieważ dzisiaj trwa zmasowany atak na autorytet Słowa Boga. Yy, możesz zaprosić mnie do swojej wspólnoty, kościoła, ja bardzo chętnie przyjadę i zorganizuję takie wykłady, warsztaty lub konferencje Yy, Ilość osób naprawdę nie ma znaczenia. Ja przyjadę na swój własny koszt, nic Ciebie to nie będzie kosztować i po prostu mogę się spotkać i zorganizować razem z Wami takie wydarzenie. Po prostu skontaktuj się ze mną. Jest do tego zadedykowana strona w w w kropka kreacjonista kropka p l, link podaję pod spodem. Prowadzę również drugą stronę internetową w w w kropka biblijne stworzenie kropka p l. To jest strona y, poświęcona apologetyce chrześcijańskiej. Tam znajdziesz odpowiedzi na y, zarzuty ze strony ewolucjonistów. Pozdrawiam Ciebie jeszcze raz bardzo serdecznie z tej strony Piotr Gliściak, pastor kreacjonista.